A oczywiście, moi kochani, najlepszej klubowej składance nie może zabraknąć mega dynamicznej perełki od rezydentów Energy 2000, czyli ode mnie i od Maxa Fahrenheita. Razem ze szczecińskim projektem 77 postanowiliśmy postawić na dobrze pokręcone dźwięki, ciekawy wokal, coraz lepsze brzmienie. To tylko mały znak, że rok 2012 to rok Disco Superstars. Right Now w remiksie tajemniczego Sonika to numer, który mamy nadzieję, że na długo zagości w waszych prywatnych playlistach. A my od nowego roku zasypiemy was pozytywną dawką energii.
This club is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down. I can't believe my eyes. This club is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down. I can't believe my eyes. This club is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is down, down, down.
One advice, burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down.